Karol Garncarz z tej strony, my nadal w Chorzowie na P T W dwa, na P T, P D W.
P D W, P D W, pozdrowienia do więzienia.
No, pozdrowienia do więzienia, P T W, pozdrowienia do wrestlingu.
Pozdrowienia dla Wargi.
<laughs> Karol Garncarz z tej strony, ze mną Maciek Dąbrowski z dupy, siemanko.
Siemanko.
Yy, zadzwonił Pawłowski, powiedział wpadaj, będzie spoko, czy po prostu jesteś fanem wrestlingu i stwierdziłeś, że a wybiorę się, oglądam?
Wiesz co, e, raczej ustaliliśmy sobie to wcześniej, bo zobaczyłem, że jest ta gala. E, ja chciałem zrobić rzeczy, które wkurwiałem w Chorzowie e, i przy okazji właśnie tę galę sobie zrobiłem, skręciłem jeszcze, więc no, no tak, tak to wyglądało, więc się dogadaliśmy po prostu, że sobie wpadnę. A ja e, fanem wrestlingu nie jestem, ale też się wychowałem na wrestlingu jako trzydzieści lat temu, oglądając go na niemieckich programach, które nie były wcale pornosami, no.
Okej.
Jedyne <laughs> niemieckie, nie, jeszcze były, dobra, jeszcze kreskówki oglądałem niemieckie, czyli Animaniacy.
No coś tam na R T L-u leciało.
Tak. Wir sind die Animaniacs, it's a komisch, Flix und Flax. Pamiętam to jeszcze. Po co, po co ja to zapamiętuję?
Pięknie śpiewasz. No takie, pamię- takie wspomnienia z dzieciństwa zajebiście siedzą w głowie. Co wkurwia w Chorzowie w takim razie?
Oj, strasznie dużo rzeczy. Ja wiesz, ja zawsze robię tak, że piszę do widzów, żeby oni mi napisali, co ich wkurwia, bo to tutaj tak naprawdę Vox Populi się liczy, głos ludu, i to oni mi wysyłają propozycje, a ja po prostu jadę i je realizuję. No więc bardzo wiele razy padło nazwisko prezydenta. <laughs>
Nie wiem, kto jest prezydentem, ale w sumie średnio mnie to interesuje. Jak się bawisz dzisiaj na tej wrestlingowej gali? P T W dwa, e, druga już gala Arka Pawłowskiego. Chce otworzyć Polskę na wrestling. Czy uważasz, że mu się to udaje?
Wiesz co, na pewno się mu udaje, tylko Polska, ja nie wiem, czy ona się otworzy na wrestling, bo jednak wrestling, wiesz, jest kojarzony z cyrkiem, z kabaretem, bo też taki trochę jest. Trzeba zrozumieć tę umowność tego wszystkiego i to, że, że to jest show, że to jest występ, że to są właśnie takie e, rzeczy, że kiedyś się mówiło, nie, ale wiesz, że oni udają. Nie, no jasne, że oni udają, no, pewnie, że tak, ale nie o to chodzi. To, to jest właśnie fajne w tym wszystkim.
Na tym to polega.
No aktorzy też, jak idziesz do teatru, udają, nie? Więc to jest super i e, mi się podoba ta inicjatywa przede wszystkim też z tego względu, że można spokojnie wziąć tutaj dzieciaki, nie ma tutaj tej niepotrzebnej takiej agresji, e, czy tej takiej chorej otoczki, jaka często jest przy tych niektórych patogalach. E, widzisz na przykład e, taką galą, którą mógłbym podać za przykład, e, a konkretnie jedna walka, która była bardzo fajna i która mi się mega podobała, to był, na ostatnim High League był Owca e, kontra Pasza, gdzie czuć było taką zdrową, fajną rywalizację, sport, zero złych emocji. No, uwielbiam takie rzeczy.
Wspomniałeś o tym, że mamy do czynienia w Polsce stety, niestety z takimi patogalami. Dziś odbywa się w Łodzi Prime Show M M A. Nie ciągnęło, żeby zajechać na Łódź?
Absolutnie nie. Bardzo nie odpowiadają mi cała otoczka, która dookoła tego siedzi, to jak to jest reklamowane i jak już są takie Wygrzewy brane po prostu tylko po to, żeby była kontrowersja. Tam już nie ma tego sportu, tam są tylko te dymy i bazowanie na tym. Tam to jest jak wrestling, tylko niestety na serio.
Właśnie powiem szczerze, że nie spotyka się ciebie przy okazji tych freakowych gal. Możesz być traktowany jako youtuber, trochę jako celebryta, trochę jako internetowy świr, a takich y, jest dużo w Polsce i oni chętnie lgną do tego, żeby się na takich y, freakowych organizacjach podlansować, pokazać. Ciebie nie widać.
Wiesz co, ja, ja byłem na przykład związany z Fame'em pod tym kątem, że byłem na pierwszym Fame'ie, drugim, trzecim, czwartym i piątym. E, I byłem jeszcze na tym Fame'ie, gdzie się, gdzie się rycerze się napierdalali na tym <laughs> Fame'ie, słuchaj.
A faktycznie, no to było tak.
Więc byłem na tych, była bitwa dwóch braci kontra dwóch braci. E, Bliźniak, bliźniacy i to nie byli e, bracia Gole, co dziwo, ani Mroczek. E, I wiesz co? E, w pewnym, w pewnym momencie jakby zaczęło to dla mnie skrę... Ja już nie miałem czego tam szukać, bo raczej sobie robiłem te rzeczy dlatego, bo było śmiesznie, bo coś nowego, bo tutaj wpadłem na taki, a taki pomysł, że tutaj zrobię tak, że tutaj się przebiorę, że tutaj coś zrobię. No a potem już zaczęły się jednak takie kwasowe sytuacje dziać z tymi galami związane, więc stwierdziłem, że no nie ma sensu, nie ma sensu się cisnąć tam na siłę.
Co na przykład?
Wiesz co, jakieś, na przykład z tym, z tym prowadziłem konferencję piątej gali i ja wszedłem dokładnie w taką konwencję jak tutaj, czyli na śmiesznie, na żarty, że to ma tak być, że to ma być jak taki roast, ale się okazało, że w ogóle to zostało tak źle zrozumiane i, no i niepotrzebnie dokładałem kwasu do kwasu. No.
Okej. Um, dziś mamy w Łodzi wielkie wydarzenie. Dużo, bo mam wrażenie, że w Prime Show M M A nawiązuje do tych początków właśnie Fame M M A, e, gdzie było dużo takiej a, ulicznej bijatyki a la spod sklepu, a nie ma tego sportu w tym zawarte. Uważasz, że taki projekt oparty na takich właśnie e, pomysłach może przetrwać?
Pewnie, że może przetrwać, bo wszystko, co jest z igrzyskami i chlebem, czego lud się domaga, krwi i, i, i tak dalej, to ludzie chcą oglądać innych, jak się upadlają. Ludzie chcą płacić za to pieniądze.
Trochę to jest smutne.
To jest bardzo smutne. To jest niestety bardzo smutne, ale to nie jest nic nowego. To przez wieki po prostu gdzieś tam krążyło. Tylko teraz dla nas jest to też bardziej widoczne ze względu na to, że mamy taki dostęp do mediów. No i to te media też to kreują i w ten sposób to się dzieje, nie? Więc no jest to smutne, ale ja też nikomu nie zabraniam, absolutnie. No ja rozumiem, że są instant celebryci, którzy po prostu wybijają się dzięki takim galom i to jest dla nich tak na dobrą sprawę jedyna trampolina, bo nie ma nic innego. Niczym innym nie są w stanie zabłysnąć gdzieś tam i jeżeli się w tym odnajdują, spoko, w ogóle wiesz, zero problemu e, e, z tym wszystkim. Mm, wydaje mi się, że i tak ludzie jednak wolą oglądać te gale, gdzie jednak jest ten sport, niż kie- gdzie jest sama patusiarnia.
Mamy nadzieję, że właśnie taki syndrom bardziej przylegnie do Polaków, że z czasem e, to frikarstwo, to e, ta patologia się znudzi i wrócą do sportu. Co u ciebie zawodowo? Widziałem ostatnio wrzucony e, coś z Natsu, jakiś taki e, bekowy filmik.
A to e, dosłowna parodia Natsu i Nitro. E, muszę przyznać, że Nitrozyniak wyszedł mi wybornie. Pozdrawiam Sergiusza.
Okej, dobra, Maciek, bardzo dzięki za rozmowę.
<laughs> Dzięki.
Wszystkiego dobrego, baw się dzisiaj dobrze, kończymy już powoli, ale jeszcze coś z show zostało.
Tobie również. Na razie trzymajcie się, uśmiechajcie się częściej do mamy.
Dziękujemy, dzięki.